Ile czasu zajmuje mi zrobienie filmu na YouTube? To pytanie pojawiało się gdzieniegdzie w komentarzach pod moimi filmami, także odpowiadam. A więc słuchajcie, zacznijmy od nagrania filmu. Zazwyczaj ja nagrywam film przynajmniej jeden dzień. Zazwyczaj jest to od 1 do 3 dni, albo nawet do tygodnia. Czasami się zdarzało, że coś nagrywałem. Jak z Tubituti gdzieś daleko musiałem polecieć albo zebrać dużo informacji, no to tak się zdarzało. Jeżeli nagrywałem film z Anarchii sezonu pierwszego, no to jakieś tam 2-3 dni nagrywałem. Potem już przechodziłem do montażu. Co do montażu, jeżeli robię to sam, to zajmuje mi to jakoś od 3 do 5 dni sam montaż, żeby wszystkie ujęcia ponagrywać. Wiecie, replay mody trzeba nagrać, poprzyglądać, ponagrywać te ujęcia, trzeba napisać scenariusz do filmu, ja zawsze piszę scenariusz do filmu, sobie planuję, co i jak przedstawić, potem zebrać jakieś grafiki do tego, wiadomo, nagrać voice over na podstawie scenariusza, także no to nie są proste rzeczy tak naprawdę. No i koniec końców zrobienie takiego filmu jednego z nagraniem, z montażem i w ogóle, no to zajmuje mi przynajmniej tydzień. Od tygodnia do półtorej tygodnia mi zajmuje zrobienie takiego filmu. Jeżeli kiedyś w filmach pomagał mi Hozot, niestety teraz on nie ma czasu, także muszę montować je sam i troszeczkę rzadziej wychodzą, ale ostatnio pomaga mi jedna nowa osoba i troszeczkę się to przyspieszyło.